Cześć, dzisiaj pokażę Państwu nasz nowy sklep internetowy. Także jeżeli w Waszej okolicy nie ma żadnej hurtowni z drewnem ani żadnego sklepu lub po prostu wolicie wygodne zakupy przez internet, no to zapraszam na naszą stronę. Specjalnie na potrzeby tego odcinka zrobiłem sobie taką dużą myszkę, żeby wszystko było ładne, widoczne i przejrzyste. Nasz sklep można znaleźć pod adresem sklep kropka drew myślnik holz kropka com kropka p l lub na naszej stronie głównej, klikając w przycisk sklep. Wtedy nas przeniesie po prostu do naszego sklepu internetowego. Dobrze. Gdy znajdziemy się na stronie głównej, to oczywiście można sobie przeczytać całą stronę, co oferujemy, jaki asortyment, czy ludzie nas polecają, czy też nie. Poglądać jakieś zdjęcia i po prostu wysłać do nas maila lub zadzwonić. Ale przechodząc do rzeczy najważniejszej, czyli do sklepu, możemy do niego wejść albo za pomocą tego przycisku lub wchodząc w kategorię, lub troszeczkę niżej zjeżdżając i wybierając konkretny produkt. Powiedzmy, że interesują mnie płyty sosnowe, więc zobaczmy. A więc tak, otworzyła nam się strona produktowa, w której to możemy przeczytać opis, co to jest ta płyta sosnowa i następnie do wyboru są produkty. W tym przypadku dzielimy płytę sosnową na grubości osiemnaście, dwadzieścia osiem lub czterdzieści milimetrów. Także wybierzmy sobie jakąś opcję, powiedzmy osiemnaście milimetrów. W tym momencie nas przerzuca do strony kolejnej, gdzie możemy przeczytać, że to jest materiał sosnowy, powierzchnia jest szlifowana, stan jest surowy, materiał jest przygotowany do malowania, czyli po prostu jest przeszlifowany i teraz sobie można go zabezpieczyć na dowolny kolor. Grubość osiemnaście milimetrów. Na dole jeszcze jest opis produktu, że na przykład płytę sosnową zaleca się do użytku wewnętrznego. No i następnie wybieramy już sobie wymiar, powiedzmy po-, potrzebuję jakiejś półki trzydzieści centymetrów na metr. Koszt podany jest za sztukę. Powiedzmy cztery sztuki potrzebuję, bo potrzebuję taki regał zrobić. Dodaję do koszyka i w koszyku pojawiają się moje produkty. Mogę oczywiście dodać jeszcze na przykład jedną półkę metr dwadzieścia, bo będzie tam na samej górze po-, powiedzmy i potrzebna jest troszeczkę dłuższa długość. Produkt ten też się dodał oczywiście do koszyka, a więc przejdźmy do naszego koszyka. Mamy tutaj ładnie wypisaną cenę jednostkową, ilość, łączną cenę. Strona internetowa nam automatycznie wylicza koszty transportu. Wysyłamy zawsze kurierem D P D. Także mamy łącznie do zapłacenia dwieście pięćdziesiąt sześć złotych i pięćdziesiąt trzy grosze. Więc przejdźmy do płatności.
W płatnościach no, klasycznie możemy albo założyć konto i się zalogować, lub po prostu wypisać wszystkie lub wypisać wszystkie dane, imię, nazwisko, ulica. Jeżeli chcemy fakturę, no to oczywiście trzeba zaznaczyć to oto pole i wtedy po prostu trzeba wypisać nazwę firmy N I P. My wtedy wystawimy fakturę. Gdy już mamy wszystko wypełnione, możemy, musimy zaakceptować regulamin, no i kupuję i płacę. Następnie my dostajemy powiadomienie o tym, że wpłynęło nowe zamówienie i weryfiku-, weryfikujemy to zamówienie oraz pakujemy i wysyłamy do Państwa.